Tak źle jeszcze nie było. Rynek trzody chlewnej zmierza ku katastrofie, alarmują hodowcy na Opolszczyźnie. Przez spadające ceny wielu rolników zdecydowało się na zmniejszenie hodowli. Henryk Wawer. Zakłady mięsne i punkty skupów obniżyły ceny tuczników. Obecne stawki maksymalne oscylują w granicach od ośmiu złotych i trzydziestu groszy do ośmiu złotych siedemdziesięciu groszy za kilogram w klasie E. Dla wielu rolników oznacza to konieczność przemyślenia dalszej produkcji.
Bardzo zła jest sytuacja obecnie na rynku trzody chlewnej. Ceny tak spadły, że nie masz w ogóle dopłacalności. Dzisiaj trzeba dołożyć. Powinna dzisiaj cena być ponad dziesięć złotych, dwanaście złotych, żeby to była jakaś opłacalność, ale nie sześć złotych.
Obecnie mam hodowlę niedużą, na poziomie około piętnastu szesnastu macior i na razie to będę trzymał, ponieważ znowu jest problem ze zbożem, nie? Czy tą hodowlę zwiększać, czy zmniejszać, bo zboże jest w stanie, może to lepsze przez trzodę przepuścić, może nie. Nie wiadomo, co zrobić dobrego teraz.
Bogusław Pawliszyn ze Świerczowa przekonuje, że sytuacja jest szczególnie trudna dla zakładów mięsnych, mimo że posiada zakład mięsny i cztery nowoczesne chlewnie, w których hoduje rocznie od osiemnastu do dwudziestu tysięcy tuczników.
To, co mówią rolnicy, częściowo pokrywa się z prawdą, bo w zależności od tego, czy to produkcja trzody chlewnej jest w cyklu zamkniętym, czy otwartej, niezależnie od tego, że mały zysk jest w cyklu zamkniętym, koszty, jeżeli chodzi o trzodę chlewną, są bardzo duże.
I co ciekawe, wieprzowina to jedyny produkt w naszym kraju, którego produkujemy mniej niż potrzebujemy. Na polskich półkach sklepowych coraz więcej pochodzi z zagranicy, co dodatkowo utrudnia sytuację rodzimym producentom.
W niektórych momentach zostaje to obniżone przez to, że może u nas brakuje tego tucznika, ale jednak w Unii jest dużo tego mięsa. No, my mamy pokrycie, tak szczerze mówiąc, w swoim mięsie na rynku polskim no, w granicach trzydziestu do czterdziestu procent, gdyby momentalnie to mięso zostało z zachodu odcięte. Tak zdecydowanie ubyło tych hodowców, to widzimy nawet na naszym terenie. Jeżeli chodzi o produkcję trzody chlewnej w naszej gminie przykładowo, no to, to praktycznie producentów nie ma, ale to jest też związane z A S F-em.
Dlatego przyszłość rynku trzody chlewnej na Opolszczyźnie pozostaje niepewna.